Podkradasz mi wieczorami konia ze stajni.
Ojeju, no!
Nie ojeju, no, tylko przyjdź jak człowiek zapytaj. Tato, mogę pożyczyć twojego konia? Możesz.
Tato, mogę pożyczyć twojego konia?
Nie możesz.
Sam widzisz.
No jak już go bierzesz, to go szanuj. A nie później upieprzony w błocie po same kopyta. No wstyd rano w pole pojechać. I go tak nie żyłuj. Biedny ostatnio żylaków dostał.
Może go matka dosiadła.
No może i tak. Jak już jeździsz moim koniem północy, to mi go później zatankuj. A nie, ja wchodzę rano do stajni, patrzę, koń jęzor na brodzie, patrzę pod spód, wskazówka nawet nie drgnie.
Się dla ciebie spojrzał, to się mu nie dziwię.
No. Ledwo na oparach do wodopoju dojechałem. O, i to nie koniec niespodzianek od synka. Spadł śnieg i mi koń dupą na boki chodzi. Wyhamowałem, patrzę, łyse podkowy. Co? Robiło się koniem bączki pod karczmą. Na drugi raz, do takich zabaw, to sobie matki konia. Starszy jest. Bity był.
I jak hamuje, to nie trzyma płynów.
Ale po to wam kupiłem starego konia, żebyście go tłukli. A jak go zarżniecie, to się go odda. Na kabanosy, do Sokołowa.
A może to nie ja jechałem?
A kto jechał?
Może mój brat?
Który?
Mścichuj?
To ty teraz będziesz się mścichujem zasłaniał?
No gwałci Mirza Mały.
Ty jechałeś.
A masz dowody?
Mam dowody.
No to pokaż.
Chcesz dowody?
Tak.
Mam dowody.
No.
Aj, ta dzisiejsza młodzież bez honoru, bez ambicji, roszczeniowa. Bardzo. Oto twoje dowody. Za szybko jechałeś, obraz ci strzelili. Przecież tam jest ograniczenie do 50 patatajów. A ty jechałeś?
70 patatajów.
No i to jest o 30 patatajów za dużo. I masz szczęście, gówniarzu, że nie przekroczyłeś 100 patatajów. By ci lejce zabrali, bo tam jest obszar zahacony.